Ło! Ja już nie lubię Olka. Nienawidzę go. Oj. Chyba coś się zaplątało.
Jezu,
Haba, haba baba.
nikt na to przyjdzie.
Ir. Haba baba.
Ja bym nie chciał przyjść na takiego live'a. To z Olkiem gra.
Ale to twój live.
To jest gra z Olkiem.
Mam to w dupie. Dajcie kurwa lajki. Przepraszam, lajka daj. A mam czerwoną trochę.
Jezu, weź tu połóż kamerkę.
Baki.
Weź mi połóż.
Trzy, trzy. Wiem, że będą chcieli wejść na serwer, bo czy na live'a, bo masz taką mordę. Pomachajcie, kurwa, ry. Siema, mor... A. No kurde. Niech ten ciul nie wywala. Co jest? Robimy znowu serwer? Ale już 201. Nie. Nie, go się nie uda zrobić. Przecież jest za mało miejsca.
Uda się.
Nie! Nie! No. Chyba zimno w tym pokoju, nie uważasz? Odkręcę kaloryfer. Chcesz spać?
Co?
Chcesz spać?
Teraz?
No. Do której chcesz iść spać?
Ule.
Dawaj robimy live'a na Twitcha.
Ale nie da się logować.
Nie. W sensie jak już zrobimy tą fortę.
Co zrobimy?
Fortecę. No pierdolniemy, nie wiem, to prześcieradło na lampę, na miśka, na styl gry i na to.
Tyle gry. By dołącza, bo kurwa odpalaj się szybko. Co to jest?
Musisz chwilę poczekać, ja tu nie biegnę tym patronem. Ej! Ogarniesz się?
Dobra, to tak przypadkowo takie to.
Pa.
A zajebiście.
Ej. Ja sobie poślej.
Była cię.
Potem cię zabiję.
2 HP. No dobra. Masz kurwa przejebane, teraz się rzucę.
Się ciebie boję.
No kto ucieka? No a kto ucieka, no?
Bo mam 3 serduszka na przykład.
No a ja nie miałem, a ja miałem HP i co uciekałem? Nie jestem pizdą, wiesz?
A, bo trzeba... Zacząłem, więc no ale...
Chodź kurwa, to wojna pomiędzy nami i chuj.
Nie wiem co, ale jestem od ciebie lepszy, więc od ciebie ucieknę.
Ej, zróbmy wojnę i tyle. Pomiędzy sobą.
Dobra. Dobra, ale ty szukasz swoich rzeczy, ja swoich.
No.
To spierdalaj ode mnie.
Ja idę szukać wioski. Czekaj. Ja się podziel na... Ja chcę kordy ustawić.
A bo ty wiesz, że nie możesz? Pełnie.
Weź kordy ustaw.
Nie. Gramy bez kodu.
Mnie serce boli.
Bo?
Nie wiem. Kurwa, serce nie boli, to mnie serce boli i tyle.
Chyba żołądek cię boli.
Serce, idioto. Gdzie żołądek, a gdzie serce?
Może być problem.
No właśnie. Na jajach masz serce. Weź wyłącz tą.